Kolejne kwiatki dzisiaj mamy. Serwis kawowy w piątek, jak zwykle, przed weekendem takie niespodzianki. Zobaczcie, co mam w środku. Ktoś stwierdził, to mamy ekspresik Philips Latte Go. Tu jest obudowa. No i tu sypiemy ziarno. Ziarno, ziarno. Ale ktoś stwierdził, że po co ziarno? Nalejemy wody. Zobaczcie. Tutaj pełno wody. Błoto się zrobiło pod spodem. Silnik oczywiście zalany. Podejrzewam, że, że silnik tego nie przeżył. Ale zobaczcie, tutaj mamy całą faunę, florę. Patrzcie, tu są normalnie grzybki, mchy, porosty. Tutaj nam wszystko żyje. O, proszę bardzo, wszystko żyje. Taśmy, wszystko zaklejane. Jest tu naprawdę masa... <clears throat> Zapach też jest fajny. Jest tutaj masa takiego szlamu, błota. Pamiętajcie, tam gdzie ziarno, sypmy ziarno. Nie wlewajmy wody do młynka. A tak naprawdę minimum raz w tygodniu mamy ekspres zalany młynkiem. To jest akurat abstrakcyjny przypadek, bo czasami ktoś po prostu kapnie trochę wody, młynek się zakleja. Ale takie o, takie kwiatki, takie wynalazki to musieliśmy wam pokazać, także nie róbmy tak.